Kilka dni temu u nas w domu odbyło się spotkanie klasowe mojego syna, w którym również uczestniczyły jego koleżanki z klasy. Zauważyłam, że bardzo mi się przyglądały i w pewnym momencie dwie z nich podeszły do mnie i zapytały, ile mam lat. czterdzieści sześć. <laughs> Zdziwiły się, pochwaliły i powiedziały, że to jest niemożliwe, bo mam tak piękną cerę i skórę. Więc jaka jest moja rutyna skóry? Uśmiechnęłam się, oczywiście poczułam się super, ale jaka jest moja rutyna skóry, opowiedziałam im. Moja rutyna skóry to przede wszystkim mój sposób bycia, mój sposób pracy ze sobą od wewnątrz, czyli praktyki jogi, medytacji, praca z moją promiennością, bo właśnie to, co jest w naszym środku, to, co jest w naszym wnętrzu, ma wpływ na skórę, na cerę, na nasze piękno. Czyli jeżeli chcesz czuć się dobrze, pięknie, lśnić i promień, promienieć, to właśnie praktykuj jogę, medytację, spójrz na życie z miłością, z radością, uśmiechaj się i to jest najlepsza rutyna dla naszej skóry. Mam również swoją rutynę i to będzie w następnej rolce, natomiast przede wszystkim pierwsza rzecz to nasze wnętrze.